Tak, czysto. Ja po prostu taka w szoku. Jeszcze sobie zrobiłam dzisiaj prezent. Kupiłam sobie nowe lusterko. Jeżeli ktoś nie widział, jak go otwieram, to zapraszam na mój nowy short. Aha, tak, tak. No i później po prostu zaczęło to przechodzić większą erę, dlatego że po prostu moja mama zabrania mi nagrywać, ale z tym nic nie robię. Nawet o tym nie wiedziałam. Dzisiaj się dopiero o tym dowiedziałam, że nie mogę nagrywać, ale mnie to jakby nie obchodzi. Ja strasznie chcę nagrywać dla was, którzy to oglądają. Mój film ma ponad piętnaście tysięcy wyświetleń. Żeby połączyć te wszystkie wyświetlenia, będę mieć ponad pięćdziesiąt wyświetleń. pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Ponad. Ja nagrałam tyle filmów, że wow, jeszcze nigdy tyle nie miałam lajków. Naprawdę. Ja nie wiedziałam, co ludzie po prostu umieją zrobić. Wow. To jest po prostu wielki dla was szacunek. Ja po prostu... Ja nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Ja się tak cieszę. Po prostu... Przepraszam. Nie mogę się rozpłakać, bo mam tusz. Dobra, znaczy nie mam, ale idę go wziąć. Naprawdę nie wierzę, co umiem zrobić. Po prostu ludzie. Ludzie. Ja nawet nie wiem, ile razy ja mogę wam podziękować. Naprawdę, ja widziałam, ile osób mają yy, obserwujących. Ponad milion, ale mnie to nie obchodzi. Mi wystarczy nawet, nawet dwa obserwujących, a ja się już cieszę. A sto dziewięćdziesiąt cztery obserwujących. Nawet nie wiem, czy teraz jak nagrywam ten film, to nawet nie wiem, czy mi nie, nie dobija po, ponad dwieście osób obserwujących. Naprawdę. Ludzie, wy jesteście niemożliwi. Ja wam tak za to dziękuję, że wow. Naprawdę, wy umiecie zrobić naprawdę komuś dzień. Ja dzisiaj rano wstałam lewą nogą. Strasznie dramat. Później pojechałam do Action, to to mi nie pozwolił ogólnie kupić. Kurde. Tata mi nie pozwolił kupić mojego lusterka. Później, później jak, jak wróciłam do domu i zobaczyłam tyle obserwujących,